I dzień dobry, dzień dobry. W niedzielę dwudziestego kwietnia to jest nasze wielkanocne śniadanie przygotowane przez Agnieszkę. Proszę. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. A tutaj jeszcze pokażę wypieki Agnieszki. Chleb. I tu na żurek pierwszy raz takie chlebki. No, że są święta, no i jest niedziela do tego, to jedziemy do kościoła. Tym razem tutaj do naszego irlandzkiego. No już po mszy jest. My tutaj chcemy sobie jeszcze świecę zaświecić. To pani przed chwilą zapalała i mówi, że specjalnie dla mnie zostawia jedno miejsce, bo już nie ma. Zobaczcie, wszystkie tu zajęte są. A tu Agnieszka zawsze zapala przed obrazem naszym polskim takim, tak? No, ogień, ogień, tam nie pchaj paluszków. Idź się pomódl, to jest babcią i z mamą.
Świeczka.
Ale tutaj jest jeszcze trochę wolnych miejsc, więc tutaj się przenieśliśmy. I wreszcie intencji. Ile masz, Agnieszko, intencji dzisiaj?
Ja zawsze mam cztery.
Zawsze cztery. Okej. A już tu wychodzimy z kościółka. A my tutaj zaraz ruszamy w kolejną podróż, a Patryś ma wąsy. Pokaż, Patruniu, wąsy swoje. <laughs> Wymyślił sobie, że skoro Zygzak McQueen miał tam samochód z wąsami, no to i on chciał wąsy, no to ma takie tymczasowe. No i proszę, półtorej godziny później jesteśmy w Waterford przy jakiejś kolejce. Tutaj nie byliśmy nigdy. Zobaczymy, jak to będzie. No i proszę, tak to wygląda. Tak, nie byliśmy tutaj nigdy, pierwszy raz tu jesteśmy. Mamy według planu, mówi Agnieszka, jechać czterdzieści minut i gdzieś tam też będzie szukanie tych jajek.
Świnka taka. A w ogóle to tutaj połowę taniej.
O, proszę, jaka kolorowa świnka.
Bilety dwanaście euro za osobę kosztują niż tym, co byliśmy wczoraj.
Aha. No, no. No i fajnie. A tutaj sobie właśnie spacerujemy po tej stacyjce, patrząc, jak to wszystko wygląda. Tak już przygotowane pod te święta. A tutaj proszę, wjeżdża nam ciuchcia.
Czyli taką ciukcią pojedziemy. A tutaj jeszcze wziąłem Patryczka do tego wagonu. On cały czas chodzi z tymi wąsami przyklejonymi. To nie, że coś mu jest, tylko, tylko on tak chce. O, tu mamy taką kolejkę, miniaturkę. Tamta ciuchcia, co już przyjechała, stoi. No i zaraz wychodzimy, idziemy. Czyli pociąg już jest. Tutaj jest taki otwarty trochę. Ale Agnieszka tutaj zamówiła zamknięty, że w razie deszczu. Jakby, o, tu już jest. Tu jest Patryczek z wąsami. <laughs> Coś sobie dzisiaj wymyślił, że będzie miał wąsy, no. No, więc my jedziemy w takim zamkniętym wagonie. No, dobra, wchodzimy. Tak to wygląda.
Pomachaj.
I ruszyliśmy. O. Króliki nam machają. Jedziemy.
A takie pociągi
Agnieszka w górze.
nie
No jedziemy, jedziemy. Takie typowo irlandzkie widoczki. Wcześniej były krowy, teraz tam ruiny jakiegoś zamku.
O.
Tutaj mamy taką mapkę właśnie z miejscami, które będziemy mijali i które tam sobie musimy zaznaczyć. No ten właśnie zamek mijaliśmy. No.
Dojedziemy do szóstki z powrotem. czterdzieści minut to ma trwać. A tu dzieci mają za zadanie odszukać i pewnie jakaś nagroda będzie. Też piszą.
Tu jeden z tych punktów.
No i tutaj, zobacz, u góry.
I tam dalej, o.
U góry tam, tam jest, tu jest.
Tu jest dom wróżek, tak?
Mm.
Domki dla wróżek.
Ja ty patrzę.
No bo się zatrzymał, żebyśmy mogli zobaczyć.
No, bo, bo pokazuję ci i teraz się, o, tu taką zieloną trzeba znaleźć.
I nieoczekiwanie zatrzymaliśmy się i wracamy z powrotem. Ja myślałem, że wysiądziemy, będziemy szukać jakichś jajek. A tu
To na stacji.
jakieś nieporozumienie zaszło.
Masz tam szukanie.
Wracamy. Teraz o w pierwszym wagonie jesteśmy.
Masz tą kartkę szukania.
Znaczy no po drodze te różne atrakcje były, tak? Trzeba je było znaleźć.
O.
O, no ale to nie są jajka. Gdzie są jajka?
No i właśnie przyjechaliśmy na stację z powrotem. O, Patryś tańczy z radości już.
Podobało ci się?
Idziemy dalej jeszcze. To jest wąskotorowa oczywiście kolejka.
To nie jest lokomotywa.
No. Tak wygląda pociąg.
Poczekaj tu.
O, lusterka ma nawet.
No. Popatrz się na mamę.
Proszę.
Tak, o, tak tu, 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 tu.
I tu proszę, nasza Barbie <laughs> na różowo.
Ja jak Oliwka, Oliwka ma włosy na różowo, ja mam kurtkę różową.
Tak. Oj, to proszę bardzo. Agnieszka z Patryczkiem, z króliczkiem i z misiem. No i Ciuchcia już odjechała i to był chyba ostatni jej kurs dzisiaj. Tutaj właśnie można sobie zrobić zdjęcie i odebrać tam nagrody. Jeśli się w trasie po prostu zaznaczyło te miejsca yy, wyznaczone, czyli <laughs> chyba tutaj żadnego <laughs> zbierania jajek nie będzie. Coś, coś, coś.
Kotka z pociągu se wziął.
Okej. Ale i tak fajnie było. Przejechaliśmy się kolejką wąskotorową. Nie miałem nawet pojęcia, że taka kolejka jest. Może gdzieś czytałem, ale to wiadomo. Waterford to jednak kawałek od nas, półtorej godziny jazdy, więc tu człowiek rzadko zagląda. Jak tu przyjeżdżamy, to z reguły na polską wioskę bożonarodzeniową. Raz do roku i później tak.
No i w zimie to tutaj zamknięte jest.
Także bardzo fajnie. Jak mówię, to chyba ostatni kurs był jej, bo pojechała tam daleko, więc no. Zresztą tutaj to zamykają o piątej już to. No i tak to wygląda. Taka nasza świąteczna wyprawa. No i wracamy do domu. Wróciła też irlandzka pogoda. Także jest jak jest. No, fajna wycieczka. Miało być zbieranie jajek, ale jakieś chyba nieporozumienie zaszło. Znaczy, no było zbieranie widoków jakby, tak? I za te widoki to dzieci zabawki później dostawały.
No.
Także Patryś też tam...
U nas trzynaście stopni, także w Polsce ci, co mają dwadzieścia trzy, to zazdroszczamy.
No, nie narzekajcie, że w Polsce źle, wy tam macie ciepło, ciepło przynajmniej, a my mamy to, co mamy.
A u nas leje od czwartku.
No. Także fajnie było. Przejechaliśmy się kolejką wąskotorową. Popatrzyliśmy na...
Leje, leje od czwartku. E, akurat w środę po świętach ma być ładnie, jak się skończy. Ale ja jak se coś zaplanuję, to jak Ania z Zielonego Wzgórza, jak sobie zaplanowała, że będzie podlewać kwiatki, to, to nic, że padało, podlewała.
To chyba Pippi Rajstrą podlewała, tak?
To była Pipi? A, no może i Pipi, któraś z nich.
Tak, coś mi się tak wydaje. No. Dobrze, wracamy. No i to jeszcze nie koniec dnia, bo przyjechaliśmy do Corka tutaj, o proszę, karuzele są. Więc sobie wejdziemy jeszcze.
Tym bardziej, że, o czym nie wspomniałem, Agnieszka ma imieniny dzisiaj.
Tak.
Tak więc Agnieszka stawia teraz,
Tak mi pięknie wypada w zmartwychwstanie.
Agnieszka teraz stawia wejście, bo ja
Tak.
troszkę się spłukałem. Wchodzimy. Tutaj Patryś sobie to wybrał. Zaraz tu zjedzie. O,
Jeszcze raz, no.
A ja go nie widziałam.
o. I jeszcze raz idzie. I proszę, jeszcze raz.
On już jest tu. A ja go widziałam na górze, on
Ale my tutaj pójdziemy. Właściwie Patryś pójdzie. Teraz jeszcze takie coś, o. Gdzie ten Patryś jest? Gdzieś już tam pobiegł pewnie. I teraz jeszcze karuzela. Już tu Patryś jest. I rusza. Patryś jest kierowcą autobusu. Proszę bardzo. Chociaż są znacznie lepsze pojazdy, o proszę, taka karoca. O, tu czerwony taki. Ale co, wybrał sobie tak, no to ma tak, no. To już ile wydałaś tutaj?
dwadzieścia pięć euro.
No. Z piętnaście minut jesteśmy, dwadzieścia, już dwadzieścia pięć euro nie ma, tak. I tylko na Patrysia.
Tylko po trzy pięćdziesiąt.
No, trzy pięćdziesiąt każde wejście takie. Dajemy po tych atrakcjach z kolejką wąskotorową i no i tym to wesołym miasteczkiem, to
I karuzeli. To po, dzisiaj nie wiem, kto to ma ten. Patryś ma imieniny czy ja? No, wychodzi na to, że Patryś.
no wracamy w końcu do domu już.